Cześć, Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale. W kolejnym odcinku przeczytane z biblioteki będzie troszeczkę o komiksie dziecięcym, ale nie będzie to te tomy Tomasza Samojlika oraz Adama Wajraka, gdyż ich jeszcze nie przeczytałem. Powiem za to natomiast kilka słów o drużynie przyjaciół Sophie Guerrive, nie wiem, czy to dobrze wymawiam. Jest to komiks stosunkowo niewielki, dla dzieci, ewidentnie dla dzieci, tom pierwszy, jak tutaj widzicie. Wydawnictwo Kultura Gniewu, Krótkie Gatki, oczywista sprawa. Tutaj grzbiecik, twarda oprawa, niewielkich rozmiarów, bardzo sympatyczne, ale o tym przejdę. Komiks ten wydała Kultura Gniewu, Krótkie Gatki, jak już mówiłem, natomiast ja go wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku Białej, w filii na osiedlu Kopernika przy ulicy Jesionowej. Macie tam sporo ciekawych komiksów, od superbohaterskich aż po nawet takie dziecięce. Chociażby tam jest też Idefixy Nieugięci i jeśli dobrze pamiętam, z Kultury Gniewu jest chyba jeszcze Witajcie, nie to, będzie Uroczysko Szyszymory, jeśli dobrze pamiętam. Ale to musicie podejść i sprawdzić. Co to jest ta drużyna przyjaciół? Drużyna przyjaciół, mamy trzy stworki, śmieszne, ale generalnie <laughs> chodzi o to, że mamy tutaj taką dżdżownicę węża w zasadzie krokusia, który ma zadanie znaleźć sobie przyjaciół. Banalne? No zależy dla kogo. Dla małego krokusia jest to niebagatelne wyzwanie. I spotyka sobie tulipka, misia. No i jakoś tak zaczynają ze sobą rozmawiać. I można powiedzieć, że się zaprzyjaźniają, więc zadanie zaczyna być wykonywane. I ogólnie przeżywałem takie bardzo pocieszne, lekkie, przyjemne historyjki. Przy czym plansza dla spostrzegawczych, dzieci szczególnie. Trzeba znaleźć orzechy włoskie, orzechy laskowe, jabłka, jagody, gałązki, grzyby. Macie tutaj obrazek, możecie szukać. To jest zadanie dla bohaterów oraz dla czytelnika. No i generalnie trzeba będzie przenocować, przezimować w zasadzie. I tutaj mamy troszeczkę takich informacji odnośnie zimowania i generalnie życia, takiego wesołego, pociesznego. Więc nasz krokuś, nasz tulipek śpią, nocują. No i żeby była drużyna, coś więcej niż dwa, potrzebna jest jeszcze trzecia osoba. Prymulka. I to jest nasza trzecia osoba, trzeci przyjaciel. Czy ten komiks mi się podobał? W zasadzie tak. No nie jest to dla mnie, z uwagi na kategorię wiekową, Komiks wybitny, bo nie jestem grupą docelową, ale wydaje mi się, że w swojej kategorii jest rewelacyjny. Mamy trójkę sympatycznych przyjaciół, trójkę sympatycznych stworków. Rysunki są proste i przyjemne, klarowne. Komiks jest pogodny, wesoły, radosny. To jest lekko, łatwo i przyjemnie. Po prostu tak się czyta. Na dobry humor, na to, żeby sobie, jak potrzebujesz się troszeczkę odstresować, nie chcesz nic super ambitnego, super ciężkiego, tylko po prostu coś lekkiego, przyjemnego. To jest taki komiks. Taki w sam raz. I sądzę, że nie jedno dziecko może się na tym tomie bardzo fajnie bawić. Dobra, trochę się nagadałem. Polecam dla małych dzieci, polecam sprawdzić. Ciekawa tematyka, taka po prostu fajna. A takie komiksy też są potrzebne. Nie wszystko musi być super poważne, super, super, że tak myślę, ciężkie. Nie, po prostu są też komiksy lekkie, potrzebne. Z mojej strony to by było tyle. Odwiedzajcie biblioteki, naprawdę warto. Cześć.